Witam wszystkich w grze Hero Wars. Jest nowa mapka poświęcona e, wydarzeniu pojawienia się nowego Tytana. Będzie bardzo podobne do pojawienia się nowego bohatera Kaskad. E, no i nowy Tytan jest e, raczej, raczej jest pomocnikiem. W walce nie jest to super Tytan, ale jest to podwójny Tytan, czyli e, który w pace będzie działał jako jeden tytan, ale w przypadku totemu będzie liczony jak dwóch tytanów, czyli dostawiając tego tytana do jednego z tytanów ziemi, bo to będzie podwójny tytan ziemi. Na przykład można postawić sobie tego właśnie Verdoka i Fito, tak on będzie się nazywał, postawić obok z Edenem i będzie to działało jak trzech tytanów, więc totem będzie aktywny. No, ale tylko w przypadku z Verdokiem i Fito. Będzie to raczej jeden tytan i taki średni, bym powiedział, chociaż jeszcze wszystkie skórki dla niego nie, nie będą dostępne. W przyszłości pewnie pojawią się i może, może po prostu zyska trochę na wartości, ale raczej to, je, to słaby taki tytan, moim zdaniem. Jednak ja na dwóch kontach zbieram tytan w ziemi, prawdopodobnie będę go robił, ale nie na trzecim, zresztą na trzecim mam ograniczone resursy. Także jest filmik, jest filmik organizatorów Hero Wars Dominionera. Kiedyś go zacząłem subskrybować. No, zaraz zobaczymy. O. No w sumie to już widzieliście tego tytana. Ten link do filmiku zostawiam pod moim filmem. Możecie sobie go obejrzeć i oczywiście subskrybować organizatorów, kanał trzeba subskrybować. Zresztą podczas transmisji tego można dostać jakiś prezent. Więc w tym wypadku też rozdawali gorzej niż kiedyś. Kiedyś, kiedyś wystarczyło po prostu pisać ideę i nie oglądać film. A dziś trzeba po prostu być na tym streamie. I zresztą to jest dobrze, bo masz troszkę więc, większe szanse, żeby cokolwiek dostać. Więc tak to wygląda ten Verdoc i Fito. No Fito wiadomo, że kwiatek, nie? Czyli no, roślinka, powiedzmy tak, no i Verdoc, raczej będą wszyscy na niego mówić, że to Verdoc. No Fito po to, żeby podkreślić, że to jest podwójny tytan, chociaż tak naprawdę walczy jako jeden. No i oczywiście wydarzenie będzie identyczne jak ostatnie z nowym bohaterem, czyli Czyli będzie miał siedem rozdziałów i będzie miał te same wzmocnienie, te same energie, tu u góry te same punkty. E, podobne po prostu, wszystko będzie po prostu maksymalnie i będzie trwał siedem dni, więc można po prostu się nie śpieszyć i sobie grać. I oczywiście, oczywiście będzie to działało tak troszkę tu mniej. E, można będzie dos-, no, kupować za, za te po prostu serducha e, tych tytanów, zbierać do siódemki. Oczywiście e, zamiast pupili będą te dodatkowe totemy, które właśnie ku-, kupujemy za, wymieniamy za te za katalizatory. E, no, a totem podczas walki będzie wstawiany automatycznie i będzie to według najgorszego tytana. Na przykład jak będziemy tu mieć tytana ostatniej, na przykład takiego słabego, to totem będzie słaby, nie? Jeśli w pace będziemy mieć najsłabszego tytana, to właśnie totem będzie e, e, naliczany automatycznie od najsłabszego tytana w pace podczas walki, którego używamy. Zresztą to w tym filmie jest opowiadane. E, no i oczywiście nowa mapka, jakby ktoś nie wiedział. Zostawiam pod link i według mnie ta mapka jest e, raczej nieciekawa. E, organizatorzy piszą, że e, te dziesięć monet, które możemy tam w sklepie skorzystać, te, nie wiem, te klejnoty, nie wiem jak to się nazywa, ale za to w sklepie kupujemy prezenty i to ponoć <clears throat> jest warte pięćdziesiąt tysięcy szmaragdów, ale na samej mapce nie ma żadnych szmaragdów, więc... No i tu są na wybór jakieś tu będą e, części, nie wiem czego, prawdopodobnie coś do tego tytana. No i trochę, trochę się zmieniło w tej grze, na przykład korony tytanów zmieniły obrazek, zresztą zauważyliście. E, co tu jeszcze? No i tu policzone ruchy, czterdzieści cztery ruchy do, do tego, do, do tych dziesięciu no monet, powiedzmy tak, zakupów. Ja raczej, no chyba że przeciśnie mnie, no chyba że będę mógł dostać dzięki, dzięki wydaniu tych, tych dziesięciu, e, nie wiem co to jest, nie pamiętam, e, Chyba że będę miał szansę dostać totema, ukończenie, zebranie wzmocnień i ukończenie siódmego rozdziału, to wtedy oczywiście no wydam te czterdzieści cztery ruchy, bo w sumie mam. W sumie mam. Ponieważ no, jest to raczej ostatnia mapka, gdzie jest trzydzieści pięć tysięcy szmaragdów. Moim zdaniem trochę się nie opłaca wydawać e, lubki ruchy odkrywców. No i tu ja też uważam, że się nie opłaca, ale jeśli akurat będzie szansa dostania totemów, to oczywiście to jest to oczywiście na bank się opłaca wtedy nawet bez, bez pytań. No okej, to, to nawet jest więcej warte, ale tak naprawdę to raczej wątpię, żebym dostał totema, bo gram za darmo. Także no i tu do tej nagrody, co to jest w ogóle? E, artefakty pewnie. I tu do tej nagrody A czterdzieści dziewięć ruchów. Także no nie wiem, te artefakty pewnie są nie na szarym poziomie. Także czterdzieści dziewięć ruchów za daleko. Nawet nie wiem, czy będę miał. No oczywiście tu po środku są katalizatory, te kwadratowe, których, które można dostać tylko z wydarzeń albo z wymiany e, niepotrzebnego totema, jak ktoś ma niepotrzebny. No i tyle w sumie. Powodzenia.